Hejka, witam ponownie z już upieczonym ciastem. Spróbuję jakoś pokazać. O, może tak pokażę. O. No, tu sobie zbieram bioodpady. Tak to wygląda. O. Zaraz ukroję troszkę. Może spróbuję wyjąć na blat. O. Ciasto jest jeszcze cieplusie. O. No i niech sobie wystygnie. O, a się rozwaliło trochę. A. O, jeszcze paruje. O. O, tak się ciasto prezentuje w środku. Może zjem sobie kromeczkę ciasta. Tu sobie kupiłam dżem brzoskwiniowy, specjalnie z myślą o cieście. Spróbuję takie jeszcze ciepłe ciasto. Moja mama lubi jeść takie jeszcze ciepłe ciasta. O. Mam taki elegancki talerzyk. Uła. Aj się rozwala. Ach. A tu na talerz później dam resztę ciasta. Zaraz zrobię test smaku. O, a propos testu, to polecam kanał Stestuj to. O, i proszę zmobilizujcie chłopaka, żeby wrzucał filmy na YouTube'a. O, tak się to prezentuje. O. I zaraz spróbuję, jak to smakuje. Mm. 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 No, samo ciasto całkiem niezłe jest. Może widelczyk sobie wezmę. O. Pachnie całkiem nieźle.
Mm. Mm. O, mhm. Dobre mi to wyszło. Mm. Wygląd, no, niech będzie osiem na dziesięć. No, tam mi glukometr pika. <laughs> O. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, to jestem wysoka dziewczyna z cukrzycą, dlatego jest kanał Sweet Giraffe. No i też dlatego, że lubię żyrafy i słodkie jedzenie. <laughs> Smak powiedzmy dziesięć na dziesięć. Mm. No, musiałam to tak podzielić na części te filmiki, no bo muszę dopiero sobie chyba ściągnąć aplikację do montowania filmów i się nauczyć montować. No, także to chyba na tyle już. I zapraszam na kolejne moje filmy, a jeszcze jeśli nie widzieliście poprzednich, to zapraszam na poprzednie moje filmy. I proszę, subskrybujcie mój kanał i dawajcie łapki w górę i polecajcie mój kanał innym. Pozdrawiam słodko i żegnam się. Do zobaczenia za tydzień. Pa!